Bagażnik rowerowy mocowany do sztycy Kross Libertyrack 300. Musisz zadbać o maksymalizację możliwości swojego roweru, jeśli jest on Twoim podstawowym środkiem komunikacji. Klasyczny tylny bagażnik montowany do ramy Kross Libertyrack 300 ułatwi Ci przewożenie lekkich zakupów, sakw rowerowych czy kosza montowanego na bagażniku. Z pewnością zaskoczy Cię on swoją użytecznością, a codzienne zakupy czy dojazdy do pracy staną się dużo przyjemniejsze. Zrezygnuj z przewożenia bagażu w plecaku na rzecz dużo bardziej wydajnego rozwiązania. Tylny bagażnik rowerowy do przewożenia niezbędnych akcesoriów. Bagażnik rowerowy Kross Libertyrack 300 przeznaczony jest do mocowania na sztycy podsiodłowej. Taki system zapewnia stabilne połączenie z rowerem, łatwy i szybki montaż i demontaż w razie potrzeby, oraz łatwe przewożenie bagaży, takich jak sakwy, kosze na bagażnik i inne. To także doskonałe rozwiązanie, jeśli planowany jest wyprawę bikepackingową. Kross Libertyrack 300 to uniwersalny bagażnik rowerowy umożliwiający przewiezienie bagażu o wadze do 10 kg. Wykonany został z wytrzymałego i lekkiego aluminium. Bagażnik pasuje do rowerów z kołami od 24 do 29 cali. Należy pamiętać, że nie powinno się stosować tego bagażnika na sztycach wykonanych z karbonu. Specyfikacja: rozmiar koła 24, 29, materiał aluminium 6061 T6, nośność 10 kg, miejsce montażu sztyca podsiodłowa, waga 705 g.